Warszawa Jelonki dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Godzina dziewiętnasta czterdzieści jeden. Przekaz numer tysiąc trzysta czterdzieści osiem. Proszę o znaki, znaki otrzymałem. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu. Tak bardzo niezmiernie was kocham. Tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogi człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli w tym błogosławionym, wybranym przez Boga miejscu. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Oto przybyłem do was, do tej grupy modlitewnej, do tego błogosławionego miejsca. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z tobą. Jestem blisko ciebie, a gdy jesteś w łasce uświęcającej, to również jestem blisko ciebie, wewnątrz ciebie, bliżej się być nie da. Tak bardzo pragnę być na stałe w waszych sercach, nie zawsze jest to możliwe. Wraz ze mną wchodzi do waszego serca mój niebieski Tata i Duch Święty. Możliwość wejścia do wnętrza waszego ludzkiego serca ma wyłącznie Trójca Święta. Inni niebianie mogą być tylko przy was, asystować wam i waszemu działaniu. Wejście do wnętrza serca waszej duszy jest zarezerwowane jedynie dla Boga. Chcę was uświadomić, na czym polega opętanie demoniczne. Kto może zostać opętany? Opętany przez demony może być każdy człowiek, który namiętnie, notorycznie grzeszy bez opamiętania, a nie ma zamiaru się nawrócić i z atencją oddaje swoją duszę pod władzę szatana. To opętanie jest dobrowolne. A jeśli opętany nie chce uwolnienia, ono nigdy nie nastąpi. Takie osoby z chęcią podpisują cyrografy, pakt z szatanem, oddają swoją duszę piekłu w zamian za doczesną pomoc, sławę, pieniądze, władzę, lecz ceną za to jest pójście do miejsca wiecznie trwającej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do czeluści piekła. Innym rodzajem opętania jest opętanie ekspiacyjne, takie, w którym ktoś dobrowolnie cierpi za kogoś, ofiarowując to, co cierpi ze strony szatana za tego, za tych, za których się ofiarował. Tacy opętani nie będą uwolnieni ze szponów demonów, nie wcześniej niż na to pozwoli wola Boża. Trzecim sposobem opętania jest skutek długotrwałego popełniania wielu ciężkich grzechów. To upodobanie sobie w nich, to totalny brak modlitwy i umartwień. Zły duch przychodzi do was niepostrzeżenie, daje wam swoje liczne propozycje.
Kusi was i wabi, nęci, a przy tym oszukuje was, kantuje, zaślepia blichtrem pozorów. To wy sami dokonujecie swoich wolnych wyborów, demon nie używa na was swojej siły fizycznej, robi jednak co zdoła, aby zbombardować was pokusami, swoimi niecnymi propozycjami. Demon to dawny anioł, nadal posiada anielską naturę, lecz jest pozbawiony dostępu do jakiejkolwiek łaski Bożej. Złe duchy są w stanie się materializować, lecz obecnie nie może wykorzystywać tego faktu do tworzenia nowego życia, Trójca Święta mu tego surowo zakazała. Demony doskonale zdają sobie sprawę, że nie mogą złamać Bożego zakazu, nie są w stanie. To święta Boża Sprawiedliwość dała im poznanie, jak wielkie i daleko idące byłyby skutki złamania tego zakazu. Mając anielską naturę posiadają pełną wiedzę, a zostali poinformowani przez świętą Bożą Sprawiedliwość, czym to grozi. Trójca Święta w pełni kontroluje każdy ruch, każdy gest każdego demona, jest w stanie zmusić go do wykonania jakiegoś dobra, lecz za często tego nie czyni, a szatan zdaje sobie sprawę, jak wielkie i jak poważne byłyby takiego sprzeciwu konsekwencje. Każdy anioł, w tym każdy upadły anioł może się materializować, lecz dla nich jest to ostateczność i bardzo niewygodna forma. Mogą działać siłą swej woli na ludzi żyjących i na materię, sama dusza ludzka nie ma tej możliwości. Po śmierci żaden człowiek bez pozwolenia Bożego nie może się zmaterializować, chyba że otrzyma od Boga specjalne pozwolenie na ten fakt. Wiele demonów nieświadomie służy Bogu, pełni Jego świętą wolę. To demony wywołują wszystko to, co destrukcyjne, wszystko to, co niszczące. Jednak z polecenia Bożego to aniołowie Boży pilnują tego, aby demony uczyniły tylko to, na co otrzymały pozwolenie. Każdy anioł może czynić cuda i znaki, ale tylko za Bożą wiedzą i pozwoleniem. Upadli aniołowie muszą słuchać Boga, bo odczuwają na sobie Bożą moc. To Duch Święty daje im światło na tyle, że poznają prawdę, nienawidzą jej, usiłują buntować się przeciwko niej, jednak są bezsilni. Pamiętają fakt, co stało się po ich buncie w niebie, doskonale zdają sobie sprawę, że w starciu z Trójcą Świętą, Maryją, moją świętą, kochaną mamą, a także z dobrymi aniołami nie mają szans. Upadli aniołowie mają jedynie dary naturalne, a aniołowie nieba są w pełni wyposażeni w niezbędne łaski Boże.
Opętanie demoniczne to obecność złych duchów przy osobie, to kontrolowanie ciała i duszy opętanego na tyle, że mimo że chce, to nie jest w stanie kontrolować swojego ciała ani za bardzo swojej duszy. Opętany grzeszy zmuszony siłą demona. Nie bójcie się za bardzo siły szatana, bo jest jak pies na łańcuchu. Demon nie zaszkodzi wam, gdy wy nie będziecie się niepotrzebnie do niego zbliżać przez grzech. Wy sami, o ile chcecie, macie wpływ na to, co robicie, do czego podążacie. Każda dusza ludzka i duch każdego anioła jest wieczna, bo pochodzi z Bożej materii. Co powinniście czynić, aby nie ulec kusicielowi? Waszą wielką siłą jest wasza modlitwa sercem duszy, tę siłę uzupełnia wasz dobrowolny post, wasze dobrowolne ofiary i jałmużny. Trójca Święta jest dobra, święta, kochająca, bo tak chce, bo wie o każdej możliwej konsekwencji, zanim nastąpi. Bóg nie musi używać siły, bo uświadamia demonom, co może się stać, jak nie posłuchają. Demony nie są dobre, nie chcą i nie zamierzają czynić jakiegokolwiek dobra. Wszystkie demony ogarnęła mordercza pycha, jest tak ogromna, tak wielka, bo ich świadomość jest pełna. Demony jeszcze jako aniołowie Boga miały pełne poznanie o wszystkim, co do tej pory zostało stworzone. Ludzkość ma poznanie szczątkowe. Buta i wielka wyniosłość zaćmiła demonom prawdę, dlatego są notorycznymi kłamcami. Ich demoniczna pycha nie pozwoliła na jakiekolwiek upokorzenie się, bo przekroczyła limit, po przekroczeniu którego powrót jest niemożliwy, nie jest możliwe jakiekolwiek upokorzenie się. Trójca Święta mogłaby skasować ich pychę, butę i wyniosłość, ale uczynienie tego mogłaby skasować ich byt, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Pycha to matka wszystkich grzechów, a demony pałają do was ludzi morderczą zazdrością, dlatego chcą was zniszczyć, doprowadzić was do waszego wiecznego potępienia się. Ja was odkupiłem moją drogocenną krwią, dobrowolnie oddałem za was moje życie, nie musiałem, ale moja miłość do was mi to nakazała. Gdyby było możliwe odkupienie demonów i tych, którzy się potępili, ja pierwszy położyłbym za nich moją ofiarę, nawet o wiele większą niż położyłem za was ludzi. Demony i ludzie potępieni nie chcą wiecznie cierpieć, lecz bez koniecznego dla ich istnienia cierpienia, nie mogliby w ogóle istnieć. Żadna z osób Bożych nie była, nie jest i nigdy nie będzie sadystą, nie lubi zadawać niepotrzebnych cierpień, lecz ich cierpienie umożliwia im ich istnienie.
Od pewnego czasu złe duchy mają możliwość zwiększonego oddziaływania na całą ludzkość. Zgodziłem się na ich działanie, bo chcę ich pokonać przez Maryję, co ich szczególnie upokorzy. Ludzkość przez to ma możliwość zdobycia znacznego poziomu osobistej świętości życia wiecznego, co zapewni im większy stopień chwały w niebie. Dałem całej ludzkości wiele możliwości, lecz nie każdy człowiek chce z tego skorzystać. Jeszcze jest wielu takich, którzy mnie nie znają, a także nie znają tego, co dla nich uczyniłem. Szatan chce zakazać dobrej religii katolickiej, a na jej miejsce wprowadzić to wszystko, co jest złe, co jest odstępstwem. Demony zniewalają miliardy ludzi na całej ziemi, którzy nie chcą wierzyć w Boga, a skupili się na tym, co proponuje im upadły anioł. Duch wszechobecnego materializmu ogarnął serca i sumienia większości ludzi na ziemi. Nasyceni dobrobytem podążają do tego, co zaspokaja ich żądze, kierowane złym duchem. Prawie nikt nie chce się poświęcać, działać tak, jak ja chcę, tak jak ja dyktuję. Ludzie stają się coraz bardziej pretensjonalni, chcą coraz mniej, albo w ogóle nie cierpieć, żyć lekko, łatwo i przyjemnie nawet w moim świętym kościele. W wielu miejscach na świecie, a także w Polsce, nawet małe dzieci są pod znacznym wpływem demona. Nie ma już świątyń, w których się mnie nie znieważa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Wielkim złem jest komunia święta dawana i przyjmowana na stojąco i do ręki. Ludzie już nie potrafią odpowiednio zachować się przy swoim Bogu. Jest brak coraz bardziej tych, którzy pokazują ludziom dobrą drogę. Wielu z was czeka na oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Ono będzie niebawem, we właściwym, ale optymalnie najlepszym czasem. Trójca Święta chce, aby obudziły się wasze serca i sumienia z demonicznego uśpienia. Kto z was w porę się nie nawróci, ten będzie odsiany przez nadchodzące wydarzenia. Wiele razy Trójca Święta i Maryja, moja święta, kochana mama, mówiliśmy wam, jaka jest wola Boża. Kto z was słucha? Dawaliśmy wam tysiące rad i wskazówek, kto z was wziął je na poważnie? Jest wielu Bożych proroków, kto ich słucha? Szatan wprowadza coraz większe zamieszanie w Kościele Świętym, jest podejmowanych wiele decyzji, nie wszystkie są dobre i klarowne. Szatan będzie bruździł coraz bardziej i bardziej, skłania biskupów, by zamykali usta dobrym kapłanom, tym, którzy się jeszcze trudzą, ci, którzy mówią do ludzi bez ogródek.
Ja chcę, aby ludzie dobrej woli chcieli się modlić, pościć, umartwiać się, oddając wszystko do Bożej dyspozycji, do Bożego skarbca. Ja doskonale wiem, jak słabi i nędzni jesteście, doskonale wiem, że nie domagacie. Zechciejcie przychodzić do mnie obecnego w Najświętszym Sakramencie, zechciejcie do mnie mówić, powierzajcie mi siebie, swoich bliskich, swoje rodziny, znajomych. Kto może, niech prosi Boga o wiele, On da wam wszystko to, co jest wam niezbędne, potrzebne. Zechciejcie prosić za swoich kapłanów i biskupów, ja was usłyszę. Ja wiem doskonale, że wy sami jesteście czasem głęboko poranieni, pełni wad i ułomności, często upadacie, ale macie dobre serca, ja to wykorzystam do ratowania was przez was samych. Proście usilnie o pomoc dla siebie samych, miejcie świadomość, że słyszę każdy wasz głos, każdą waszą myśl. Stanowczo za mało o mnie myślicie, stanowczo za mało czytacie dobrych lektur, nie gorszcie się z byle powodu, darujcie bliźnim ich gafy, występki przeciwko wam. Nigdy nie chowajcie jakiejkolwiek urazu w sercu, nigdy nie reagujcie na gorąco, pozwólcie opaść emocjom. Nigdy za wiele nie planuj, zechciej człowiecze realizować mój plan, to wystarczy. Żywy płomieniu, tak bardzo mocno cię kocham, chcę, abyś się uspokoił. Niczego nie planuj, bo moja święta, kochana mama tobą odpowiednio pokieruje. Wycisz się, zrelaksuj, niedługo poznasz to, co ci planuję. Pozostaw na razie sprawę R N S w moim świętym ręku. Gdy nadejdzie odpowiedni czas, rycerze będą odpowiednio zorganizowani do działania. Ty sam niczego nie zdziałasz. Potrzeba reaktywować w Polsce i na świecie kapłański ruch maryjny. Do tego ruchu mogą należeć także biskupi. Ufaj mi, synu, do końca, ja tobą pokieruję przez moją mamę i twojego anioła, to wystarczy. Synu, ufaj mi i nie lękaj się, bo mimo twoich słabości i ułomności jestem z tobą, aby ci pomóc. Nigdy nie poddawaj się przygnębieniu, apatii, bo demon chce cię wciągnąć w depresję. Weź się w garść, nie poddawaj się melancholii, ani nie wchodź nawet myślą w sprytne pułapki złego ducha. Pomyśl o polepszeniu stanu swojego zdrowia, zwłaszcza pracy twojego umysłu. Brakuje ci pewnych składników odżywczych, dlatego słabniesz i nie domagasz. Szatan będzie ci wmawiał nieprawdę, będzie cię zniechęcał do wszystkiego, co dobre i święte, ale ty się mu nigdy nie poddawaj. W niedługim czasie przemyśl kilka spraw i problemów, przemódl to, lecz nade wszystko nie stawiaj oporu w działaniu Trójcy Świętej i Maryi w tobie i poprzez ciebie. Słuchaj dobrych rad i wskazówek innych osób, bo często przez nich do ciebie mówię, ty uwierz mi do końca, nie lękaj się, realizuj w pełni każdą Bożą wolę.
O nic się nie lękaj, nie myśl o złu i jego konsekwencjach, ty czyń to, co możesz i zdołasz, resztę pozostaw Bożemu działaniu. Do wieczności odwołuje Trójca Święta osoby z wielu grup modlitewnych, bo czas się dopełnia. Ty nie martw się, lecz wypełniaj każde polecenie, nawet to, którego nie rozumiesz. Pomogę ci załatwić to, co niezbędne, konieczne, ty ufaj i czuwaj, resztą się zajmie Trójca Święta. Zechciej ufać mi do końca, na bieżąco wypełniaj wolę Bożą, odczytuj ją, nie hamuj jej, słuchaj uważnie tego, co mówi do ciebie Trójca Święta i Maryja, a także twój anioł stróż. Nigdy niczego nie bagatelizuj, na każdym kroku proś mnie o wszystko, w każdej sprawie, w każdym detalu, w każdym problemie, a będziesz dość szybko wysłuchany na tyle, na ile będzie to potrzebne, niezbędne, konieczne. Pomogę ci pozbierać się duchowo i ogarnąć, dam ci stosowne podpowiedzi do działania. W swoim czasie podpowiem ci, w którą powinieneś kroczyć stronę, gdzie i na czym powinieneś oprzeć swojego ducha, abyś mógł nim służyć innym, na tyle, na ile zdołasz, reszta jest w ręku Trójcy Świętej i Maryi. Pilnuj swoich myśli, oczu i ust, aby nie kroczyć drogą pokus. Chcę ofiarować ci wiele, wiele łask Bożych, lecz czasami i ty blokujesz się na ich przyjęcie. Bądź nieustannie czysty, święty, nigdy nie kłam, ani niczym się nie ekscytuj, by nie dać możliwości złym duchom do działania. Bądź mi nieustannie wierny, ja ciebie poprowadzę do wyznaczonego przeze mnie celu. Nie planuj za wiele, bo nie wszystko pozwolę ci zrealizować. Zadbaj o swoje zdrowie, nie myśl niepotrzebnie o swojej przyszłości, bo sama Trójca Święta wszystko tobie odpowiednio zaplanowała. Nie kombinuj za wiele, ani się nie martw, zwłaszcza o swoją przyszłość i finanse, bo ty i twoje sprawy są całkowicie w ręku Trójcy Świętej, ty jedynie realizuj na bieżąco wolę Bożą. W niedługim czasie dam ci wiele miłych i bardzo miłych niespodzianek, w tym wiele duchowych. Pomogę rozwiązać niektóre z twoich kłopotów, także tych technicznych. Postaraj się być nieustannie wyciszony, zatop się cały w Trójcy Świętej i Maryi, a wszystko będzie dobrze. Słuchaj uważnie tego, co do ciebie mówimy z nieba, niczego nie bagatelizuj. Wiem o tobie samym więcej niż ty sam wiesz o sobie. Wskażę ci, co masz czynić na bieżąco, więc głowa i serce do góry. Za wszelką cenę unikaj bezczynności, bezruchu, bo to znacznie obniża twoją kondycję fizyczną, a także duchową. Ufaj mi we wszystkim, pozwól Trójcy Świętej na każde działanie, a dość szybko doczekasz się pozytywnych rezultatów. Ufaj mi bezgranicznie, a ja będę ci błogosławił z mojego świętego serca.
Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca, kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja ci za to będę nieustannie błogosławił. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania, lecz trafiam na mur obojętności, nawet w moim świętym kościele. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los, bo idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Powierzcie wasze życie, waszą codzienność w Boże dłonie. Nigdy nie odwracajcie się ode mnie, ja zawsze chętnie podzielę się z wami moją miłością, lecz czy wy zechcecie ją przyjąć? To nie jest teraz takie pewne. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość, lecz czy się doczekam? Jezus.